No cześć, Kuba, Szkocki Ogrodnik. Super wiadomość, w końcu, dzięki Bogu, mamy kalendarzową wiosnę. Jeszcze nie dziś, jutro, no ale już praktycznie wiosna. Równonoc, dzień zrównuje się z długością nocy. Na dworze coraz cieplej, u nas temperatura dzisiaj już dwucyfrowa. W końcu na wschodnim wybrzeżu Szkocji mamy 10 stopni w ciągu dnia. Pewnie w Polsce to żadna rewelacja, tak? Ale tutaj jest, tutaj nasze zimy nie są mroźne, ale temperatura bardzo powoli, stopniowo się podnosi na wiosnę. Nieważne, o czym będę dzisiaj mówić. Dzisiaj będę mówić o wrzoścu krwistym. Wrzosiec nie tylko z nazwy przypomina wrzos, jest z nim spokrewniony. Jest to wdzięczna, kwitnąca wczesną wiosną roślina. Wrzośce są stosunkowo mało wymagające. Należy pamiętać, że lubią kwaśną ziemię, więc jeśli będziecie je sadzić, dobrze przygotować podłoże podobne jak na azalie, różaneczniki, czy nawet na wrzosy, czy borówki amerykańskie. Musi być kwaśna. Mają dość płytki system korzeniowy. W związku z tym podczas upałów, no tutaj w Szkocji to się tak nie zdarza, tak? Mamy upały, no nie wiem, 25 stopni może, 30 maksimum, utrzymuje się przez kilka dni tylko. Natomiast w Polsce wiem z doświadczenia, że no, może być cieplej, może być dosyć długo ciepło, więc podlewajcie. Podlewajcie przy upałach wrzośce. To jest tak. Punkt pierwszy, kwaśna ziemia, podlewanie przy upałach, bo mają płytki system korzeniowy. Numer 3, ja bym powiedział, przytnijcie je troszeczkę po tym, jak przekwitną. Wystarczy obciąć tylko zaschłe kwiaty, tak? U nasady łodyżki z kwiatem przyciąć. Wtedy one będą miały ładny, kulisty kształt w ciągu całego roku.
I ładnie zakwitną na wiosnę następnego. Punkt czwarty. Nawożenie. Ja nawożę je nawozem długoterminowym do różaneczników. Stosuję połowę dawki, tylko że nie wymagają one wiele nawozu i chyba to się tutaj sprawdza. Więc jeśli zapewnicie im te cztery warunki, kwaśna ziemia, podlewanie, przycięcie po przekwitnięciu, troszeczkę nawozu na wiosnę, to wszystko. Będziecie mieli naprawdę ładne, wdzięczne kwiaty kwitnące wczesną wiosną. Jest wiele odmian barwnych wrzośców, od białych poprzez delikatny róż po ciemny, ciemny róż czerwień. Są też odmiany różniące się kolorem liści. Jedne są biało-niebieskie, takie szarawe, są odmiany bardziej żółte. I właśnie chyba te odmiany w tym roku sobie dokupię. Ja jestem fanem wrzośców generalnie. Gdy je kupiłem po raz pierwszy, nie byłem przekonany, myślałem o jakimś kolorze na wiosnę czy coś takiego. Kupiłem one Myreton Ruby. Natomiast po 2-3 latach naprawdę chciałbym ich mieć więcej w ogrodzie. I w tym roku właśnie planuję zakupić odmiany różniące się kolorem liści. Ja mam odmianę Myreton Ruby, ciemno-różowa, zaczynająca kwitnąć dość wcześnie u mnie, bo na początku lutego. Zaczyna jako delikatny, delikatny róż i kolor nabiera na sile w miarę kwitnienia. Wrzośce generalnie mogę polecić każdemu ogrodnikowi. Nie wymagają większej opieki, każdy sobie z nimi poradzi. Będziecie mieli ładny, ciekawy krzew, który zakwitnie wam wczesną wiosną. Nie ma z nim problemów, nie słyszałem o jakichś szkodnikach, które atakują, nie chorują praktycznie wcale, więc polecam. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, wysyłajcie prywatne wiadomości. I jeśli chcecie widzieć więcej moich filmów, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.